Witam w piątym odcinku wyścigu Mixeli o K B M. I tak, dzisiaj biorą udział te trzy pary, e, ponieważ w poprzednim odcinku nawet nie odpadła para. E, więc chcę, żeby któraś para z poprzedniego odcinka odpadła. E, a w poprzednim odcinku brał udział, brał udział cztery pary, więc em, po prostu jest teraz nieparzysta ilość uczestników. Zostało siedem par, więc w tym odcinku biorą udział trzy, w następnym wezmą cztery. E, do tej konkurencji będziecie potrzebować pomocnika, więc znajdźcie sobie kogoś. Ja chcę pomóc. Nie, ty już odpadłeś. Knockout. Eee, wracając, e, musicie sobie znaleźć kogoś po prostu e, do pomocy, tak? Tylko to nie może być uczestnik, który już, od, który już odpadł, więc możecie zaczynać. Ej, bo my już mamy pomocnika. Um, niech będzie. Masz jakiś pomysł? E, chyba mam. E, ej, można wam pomóc? Kto? Ja jestem prowadzącym. Tak, ale powiedzieli, że to nie może być uczestnik, który odpadł, więc... A dobra, mogę być waszym pomocnikiem. Dobra, wiesz co, ja chyba ciebie o pomysł nie pytam. No weź, mam. Chcesz iść znowu do kibla? Skąd wiedziałeś? No dobra, więc może poszukajmy tutaj, w tych krzakach. A co jeśli... Co może być w tych krzakach? Powiedz mi. Przecież z tych krzaków nie skoczy dinozaur, który zacznie mnie gonić, co nie? A, ale mnie nie goni, co nie? Więc, skoro każda para ma swojego pomocnika, e, możemy przejść do zadania. A wasze zadanie to zrobić kostium dla waszego pomocnika. Tak, e, pomocnik będzie decydował, jak wygodny jest jego kostium i najmniej wygodny kostium odpada z turnieju. E, no i tak, e, skoro to jest wyścig, a w tym odcinku nie ma nic wyścigowego, to zrobimy tak, że ci, którzy pierwszy, pierwsi przyniosą kostium, dostaną dodatkowe punkty, a ci, którzy przyniosą ostatnie, dostaną niczego. Więc dobra, możecie szukać. No brawo, Krader, w co chcesz ubrać kamień? Eee, czemu nie lubisz tak bardzo szafa dwa? Dobra, ale mam pomysł, mianowicie weź po prostu te liście. Są w miarę zielone, więc może coś z tego wyjdzie. No dobra. Eee, musiałeś się spalić naprawdę. A myślisz, że ja to zrobiłem specjalnie? E, no dobra, to musimy znaleźć coś innego. Dobrze, Berp, potrzebujemy pomysłu, więc wymyśl coś szybko. E, dobra. On idzie po mnie! Dobra, y, wszystko w twoich rękach. Wymyśl coś. Okej. No to lipa, nie mam dobrego pomysłu na kostium. Wiesz co, potrzebuję po prostu jakichś kwiatków, a wiesz, gdzie coś takiego znaleźć? W dżungli. Ta, jak się dostaniemy do dżungli? No tędy. Chcesz, żebym wszedł tym syfem? No dawaj, wchodź. O, zobacz, mam kwiatek. Ja mam coś ciekawszego. O, e, rzeczywiście, możemy to wziąć. Czekaj, tam dalej też coś leży. E, nie wiem. To, to pewnie jakiś menel, weźmy te klo... E, no, jest w porządku. Nie, nie jest w porządku. To, to ma być Shrek? No dobra, no, kamień niezbyt pomocny. Ale, e, musi być jakiś lepszy pomysł. No nie wiem, te wszystkie twoje pomysły są do śmieci, tak jak ten kamień. Czekaj, śmieci? To jest dobra myśl. Śmieci i dobra myśl się nie łączą. No dobrze, już jesteście. Ta, jesteśmy pierwsi. E, coś nie widzę tego. No dobra, my też jesteśmy. A, no to spoko, macie też małą przewagę. A tamci, e, kiedyś przyjdą. Mam do was pytanie, co to jest?
Em, ta też nie wiem. To jest śpiący król, tak, ma kołdrę i łóżko. A to, co to jest, czułki? Tak, no bo y, król może być ogrem, co nie? E, Dałbym jeden na dziesięć, ale za to, że jesteście pierwsi, dostajecie dwa punkty premii, więc trzy na dziesięć, gratulacje. Oj, oj, oj. Wiecie co? To jest nawet okej, mogło być lepsze, ale się coś postaraliście, choć mało tych części, więc szczerze sześć na dziesięć, a z powodu, że byliście drudzy, dostajecie jeden punkt więcej, czyli siedem na dziesięć. Eh, nawet spoko, czyli jesteście bezpieczni. O, wow. O, dotarliście. Ta, jesteśmy. E, to pokażecie kostium? E, no dobra, tylko musimy go ubrać. Nie, ja to zrobię już na szybko. To jest kostium? Ta, czekaj. Ech. To jest po prostu kawałek papieru toaletowego. No ta, powiedziałem, żebym wpadł na pomysł. I odkryłem, że miałem ze sobą jeden kawałek papieru, jak byliśmy tam ostatnio w kiblu. Nie, nie, nie gadam z tobą, nie, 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 nie. Szczerze, obraziłem to. Ale tam chociaż się postarali. To jest zero na dziesięć i ze względu, że byliście ostatni, dostajecie zero punktów premii. Więc no... W ogóle co to miało być? Nie, ty musisz zrozumieć sztukę. To jest ten żywy duch. Jak to żywy duch? A czekaj, powinien być martwy. Więc Berp już nie bierze udziału, ponieważ chciał doprowadzić do wyginięcia dinozaurów. Yy, co oznacza, że odpada i ty, Gobba, też odpadasz, więc... Nie, nie, czemu? Ale on, on to trollował, no proszę, daj mi szansę. Nie, sorry, nie ma bata, ale e, jestem teraz sam, przecież on został zdyskwalifikowany. To może wezmę udział z kimś innym. Wiesz co, jak znajdziesz kogoś głupiego, kto nadal bierze udział, kto by chciał z tobą brać udział, spoko, ale tak to odpadasz. Dobra, e, może coś się wykombinuję. E, więc tak, dzięki za oglądanie. Do następnego. No i nara. A ty czego chcesz? Ała, dobra, dobra, już nie będzie odcinków na dworzu. Jezu, co tutaj się dzieje? Eee. No właśnie, tak to byłoby więcej materiałów. A mieliśmy znaleźć coś na dworzu? No dobra, macie lekki punkt.